Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj udamy się do Paragwaju. Tam też tworzona jest yerba pod nazwą Kurupi Katuava i Burrito. I tąże yerbę właśnie dla Was dzisiaj ocenię. Zatem zaczynamy odcinek. Na początek rzecz jasna zapach tejże yerby. Zapach jest bardzo orzeźwiający, taki właśnie bym powiedział miętowy, mimo że ta mięta nie występuje, to wyraźnie chcę podkreślić, ale jak gdyby podobny zapach, tak jak czytałem, ma właśnie burrito. I to burrito pachnie moim zdaniem bardzo podobnie na przykład do mięty nana, czyli mięty używanej, moi drodzy, chociażby do herbat marokańskich, gdzie bierzemy herbatę typu gunpowder, prawda, i dodajemy właśnie do tego miętę nana i dużo, dużo cukru. Tak to też wygląda i ta mięta nana, wiem jak pachnie, bo ją kiedyś, że tak powiem, no kupowałem, wąchałem, prawda, smakowałem, także jest to taki delikatniejszy zapach mięty, nie jest to taka mięta ostra jak mięta pieprzowa na przykład. W każdym razie zapach jest bardzo przyjemny, taki słodkawy też lekko przy okazji. To tyle co do tegoż. W każdym razie przejdę teraz do ceny. Cena tej yerby jest bardzo różna w różnych sklepach. Najtaniej ją kupimy w sklepie Matemundo za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy. I teraz warto by się było skupić nad, powiedzmy, ziołami, które wchodzą w skład tejże właśnie yerby. Czy raczej trzeba było powiedzieć tejże mieszanki. Otóż przede wszystkim mamy tam katuawę, czy też po łacinie Psidium cinereum. Jest to katuawa lub katuaba, różnie to się wymawia w różnych rejonach świata. W każdym bądź razie jest to zioło, które działa przede wszystkim, moi drodzy, bardzo mocno na ukrwienie organizmu, między innymi ukrwienie mózgu, ale także narządów płciowych. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest taka indyjska legenda, czy też historia, która mówi o tym, że do sześćdziesiątego roku życia dzieci płodzi mężczyzna. Po sześćdziesiątym roku życia czyni to za niego katuawa. Co jeszcze katuawa ma? Katuawa też jest rośliną, że tak powiem, taką, która właśnie jest silnym afrodyzjakiem. Powiedzmy, jest to najsilniejszy afrodyzjak z tego, co czytałem wśród różnych tutaj właśnie roślin, prawda? Można powiedzieć, że to taka naturalna Viagra. Przy okazji powiem Wam, że Indianom, którzy właśnie odkryli katuawę, Indianom Tupi, moi drodzy, śniły się sny erotyczne różnego rodzaju, prawda? Także yy, oni o tym opowiadali. Co jeszcze mogę dodać też to, że czytałem również informację, że katuawa na przykład w badaniach na myszach, yy, prawda, yy, że te badania z lat dziewięćdziesiątych stwierdziły, yy, że po prostu katuawa działa hamująco na, czy też niszcząco na sifa na przykład, prawda? Także, czy też niektóre bakterie śmiertelne. Także ma dosyć takie szerokie spektrum działania, ale wszystkim znane właśnie z tego działania propłciowego, że tak powiem, działania na mężczyzn, także na kobiety pozytywnie. Co mogę powiedzieć tutaj, kiedy katuawy nie należy brać? No wtedy, kiedy, moi drodzy, tutaj no mam, jeżeli jesteśmy kobietami, prawda, no to jako kobieta nie powinna brać katuawy wtedy, kiedy jest w ciąży, ponieważ działa to rozkurczowo, ma to działanie rozkurczowe, a więc może spowodować skurcze macicy i poronienie dziecka, prawda? Tak to tutaj wygląda. Druga sprawa to burrito. Burrito z kolei to jest zioło, które działa orzeźwiająco, działa też dobrze na żołądek i na, moi drodzy, także tutaj wątrobę. Także tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli o to chodzi. Tutaj to tyle, jeżeli chodzi o zioła, moi drodzy. Co mogę tylko jeszcze dodać? Ważną rzecz, że katuawa oczywiście działa w temperaturze mniej więcej powyżej siedemdziesięciu stopni, z tego co tutaj pamiętam, także żeby zadziałało odpowiednio, prawda, no to wtedy trzeba sobie to zaaplikować w temperaturze siedemdziesięciu stopni bądź wyżej. Teraz następna sprawa to, moi drodzy, kwestia firmy. Króciutko o firmie. Firma Kurupi, to tylko tyle Wam powiem, że słynie z tego, że właśnie jej twórca był, podobnie jak jego żona zresztą, byli związani z aptekami, z biochemią, prawda? I oni, moi drodzy, przede wszystkim tutaj jako pierwsi w latach dziewięćdziesiątych zaczęli sprzedawać gotowe mieszanki właśnie yerba mate z dodatkiem, moi drodzy, tutaj ziół. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że wcześniej, powiedzmy, te yerby były czyste, z tego co mogę skojarzyć, tak? I tutaj zszedł sobie pan albo pani do tak zwanego auxiliadora, która to auxiliadora dawała odpowiednie zioła, te zioła w moździerzu, prawda, gniotono i dopiero wtedy dodawano tych ziół, moi kochani, do yerba mate. Także tak to wygląda, kochani. Co tam wam jeszcze mogę powiedzieć, to właśnie to, że jest dużo na przykład reklam, słuchajcie, takich argentyńskich, urugwajskich, paragwajskich, różnych reklam oglądałem na temat yerba mate. W każdym razie w tych reklamach między innymi jest to, że właśnie na przykład pani tutaj ma mnóstwo różnych ziół, peł, pełno tych ziół, prawda, i tutaj porozbijane to wszystko, bałagan totalny w tej w lodówce, tak, bierze to na szybko sobie to rozbija w tłuczku, prawda, w moździerzu, a tutaj ma gotową mieszankę, na przykład selekty, prawda, albo kurupi, albo czegoś innego, tak. I właśnie kurupi było pierwszą, pierwszym, pierwszą kompuestą, która ma, miała w sobie zioła bezpośrednio już dodane z plantacji Santa Margarita w Paragwaju. No także słuchajcie, to tyle o samym Kurupi. To teraz przejdziemy do tego, że moi drodzy, pokażę Wam wygląd opakowania. Opakowanie wygląda w ten sposób, tak, mamy napisane katuava i burrito. Tutaj panowie robią malokę. Maloka to jest taki, yy, takie powiedzmy miejsce, czy też dom, w którym Indianie żyli razem wspólnie, prawda? Yy, tutaj w Maloce jest to tradycja Indian Guarani, Indian Tupi. Yy, tutaj jeśli o to chodzi, jest to obraz, czy też zdjęcie pochodzi z obrazu z siedemnastego czy też osiemnastego wieku, już nie pamiętam, który to był okres, w każdym bądź razie tutaj jest to wyraźnie z obrazu, prawda, z tamtego okresu. Tutaj co mamy tutaj z boku, z tej strony, tak, mamy napisane, z czego to się wszystko składa. Otóż mamy tutaj walory energetyczne, tutaj mamy proteiny, yy, sód, prawda, między innymi różne inne rzeczy, ale też mamy z czego to się składa konkretnie, tak, yerba mate, prawda, burrito, katuaba, katuava, przepraszam, albo katuaba, katuava, Psidium cinereum mam wyraźnie napisane, aroma identico el natural de burrito, czyli mamy aromat identyczny z naturalnym burrito, prawda, także tutaj też to mamy, bardzo ładnie to wygląda, bardzo fajnie przyciąga wzrok, ta czerwień szczególnie przyciąga wzrok, tak, w środku mamy ciudrachę, prawda, o taka ciudracha, tak, el ciudracho, która Yy, zapewnia nam łatwe wsypywanie yerby. No, yy, tutaj bym chciał, żeby ta ciudracha, apeluję cały czas o to, żeby ta ciudracha, że tak powiem, była organiczna. Yy, można ją było spokojnie sobie, prawda, wyrzucić i żeby się nie odkładała tam ileś set lat albo nawet i tysięcy. Bo, że tak powiem, warto dbać o ziemię. Także tak to wygląda, moi drodzy, bardzo ładne opakowanie, prawda? Patrzę tutaj, czy ma jakieś certyfikaty, Top of Mind tutaj jest napisane, prawda? Industria Paraguaja. Tak, bardzo ładne, ładne opakowanie, bardzo mi się ono podoba. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć, to dalsza kwestia, czyli kwestia wyglądu suszu. Susz wygląda tak, prawda? Sporo pyłu, tak, gałązki takie, niektóre nawet całkiem spore, prawda? Nie takie w sumie małe. Tych gałązek no jest troszeczkę, ale nie aż tak dużo. Także susz wydaje mi się, że jest w porządku. Teraz przechodzimy do oczywiście smaku tejże yerby. W smaku czuć wyraźnie takie orzeźwienie. Gdzieś tam z tyłu lekko jest ta katuava, ale katuava nie jest na przodzie. Na przodzie, z tego co wiem, jest burrito tutaj. Chodzi o kwestię orzeźwienia. Jest takie bardzo orzeźwiająca yerba. Dosyć mocno. Nie jest to orzeźwienie miętowe, nie. Zupełnie inne, ale jednak takie orzeźwienie przypominające miętowe jest w tym wszystkim. Zobaczmy, czy przy zatkanym nosie. Tak, pozostaje jeszcze aftertaste, takiej właśnie, takiej świeżości, powiedzmy takiej, takiego świeżego naparu, yy, prawda. Co jeszcze mogę powiedzieć, to yy, też to, że to działa bardzo fajnie od razu, tak ja to przynajmniej odczuwam na yy, umysł, bardzo tak orzeźwiająco, jeśli o to chodzi. Yy, no i teraz przejdę do kwestii dotyczących właśnie burrito, katuava i burrito Kurupi w kuchni. Moim zdaniem przede wszystkim jest to Yerba, która nadawałaby się świetnie pod różnego rodzaju ryby. Pod ryby przede wszystkim typu pstrąg, halibut, typu na przykład karp również by się fajnie nadawała. Takie ryby smażone, prawda, jak mamy smażone ryby gdzieś tam w jastarni bądź też w innych miejscach nadmorskich, to by się to świetnie nadawało moim zdaniem. Poza tym jeszcze myślę, że dobrze by się to nadawało pod tutaj ukłon do wszystkich yerboholików, pod ciasto pigmento dodatnie, el pigmento dodatnios actual, moi drodzy, także tak bym to powiedział, tutaj actualmente, moi kochani, także tutaj pod to by się nadawało bardzo dobrze. Pod co jeszcze, moim zdaniem też dobrze by się to nadawało pod na przykład, moim zdaniem całkiem dobrze nawet pod pizzę by się fajnie nadawało, pod pizzę hawajską, góralską by się dobrze nadawało, pod na przykład kotlet mielony, pod też spokojnie pod spaghetti, prawda, różnego tego typu rzeczy. Żeby już nie przedłużać, przechodzę do oceny szkolnej. W ocenie szkolnej postawię tej yerbie, a powiem Wam szczerze, piątkę. Dlaczego? No nie jest to yerba wybitna, ale jest to yerba bardzo dobra, bardzo smaczna, taka, moi drodzy, która no mi osobiście smakuje. Wcześniej, powiem Wam szczerze, jak ja ją piłem wcześniej, tak, wczoraj, to mi tak średnio ta yerba smakowała, ale w tej chwili powiem Wam, że ona jest dobra po prostu. To jest dobra yerba, dobrej jakości, prawda, teraz mi smakuje coraz bardziej, jak wpijam się w nią jakby. Także Wam szczerze mówię, że oceniałbym ją niżej na przykład niż Selektę Katuava, ale w tej chwili jakby tak miał ocenić, to bym powiedział, że mniej więcej na równi są te dwie yerby, czyli Selecta Katuava i ta yerba Kurupi byłyby na równi, jak piłem Selektę Katuavę wcześniej, tak. Yy, miałem tam nawet, nawet odcinek, ale tam powiedzmy troszkę był poważny błąd, dlatego skasowałem to, ale tutaj tego błędu nie ma dotyczącego Katuawy, także moi drodzy, możecie spokojnie oglądać. Szczęść Boże, trzymajcie się i pamiętajcie, Marcin Wiśniarski jak zawsze dobra yerba. Dobra yerba z katuawą, że prawda, wszystko dobrze stoi.